Cześć, dzień dobry. My mieszkamy niedaleko takiej dużej ulicy i tutaj słychać, że przyszła wiosna, co jest dosyć uciążliwe. Niestety głównie nocą, no ale cóż, jakoś trzeba żyć. Chciałam Wam pokazać szybciutko, zanim pojedziemy na majówkę, jak wygląda ogród i jak wygląda ogród po przymrozkach. I mam taki piękny outfit też do pokazania. Outfit służbowy, domowy, home office'owy, naprawdę polecam. Spodnie 29, Haute Couture z Primarka, sweter z wyprzedaży z Sinsay za 22 zł i szalik z odzysku, bardzo piękny, bardzo piękny, naprawdę możecie się przyjrzeć, taki spoko Maroko. Akurat na tę pogodę, bo niby ładnie, ale jednak nie za ciepło. Więc ja się z Wami przejdę po ogródku i przy okazji Wam powiem, dlaczego w ogóle nie przykrywam już roślin. Chociaż w sumie to chyba jest oczywiste, głównie dlatego, że po pierwsze nie mam czasu, a po drugie mi się nie chce, bo mam inne rzeczy do zrobienia i wiecie, ogród ogrodem, ja lubię, jak jest piękny ogród, ale no szczerze mówiąc to już mam dosyć tych roślin, które po prostu najmniejszy przymrozek i je od razu składa. I powiem Wam też o tym, czy supertunie i wszystkie te surfinie, które mamy, też tak rozkładają przymrozki, bo o dziwo nie. Chociaż w sumie już wszystko chyba zawarłam w tym zdaniu. No nic, w każdym bądź razie przejdźmy się, to będzie krótkie wideo. No i tak, zacznijmy od tarasu. Widać, że w tym tygodniu nie miałam czasu. Jeśli ktoś jest u mnie na Instagramie, to wie, że po pierwsze mały kot, który <laughs> o, jest tam, widownia z Morcikiem, niestety przeżywa odnowę kalicywira, więc wiecie, latanie po weterynarzach, przykrywanie, kłucie i inne rzeczy. A poza tym staram się pozyskać nowych klientów i szczerze mówiąc jest to dosyć czasochłonne zajęcie, w sensie do swojej działalności gospodarczej. Ja zajmuję się marketingiem. Miałam kilka calli w tym tygodniu i no, przygotowywanie się do tych calli jednak jest trochę męczące. Natomiast bardzo się cieszę, że mogę pracować z domu, bo <laughs> nie każdy ma taką możliwość, a ja niestety mam głęboką awersję do <laughs> dojazdów i pracowania w biurze. A poza tym pracowanie na własną rękę i jako jednoosobowy zespół zdecydowanie wychodzi mi lepiej i jest dla mnie mniej stresujące. Słuchajcie, a co do ogrodu?
to sukcesywnie pozbywam się z niego wszelkich roślin, które może trafić szlag przy przymrozkach. Ale tak wiecie, definitywnie nie mówię o tym, że przymrozi im końcówki czy coś, tylko na przykład o i widzicie, kolejne doniczki pies wywalił. No dobrze, mniejsza z tym, później się tym zajmę. Tylko mówię o takich roślinach, które po prostu potrafi wymrozić od góry do dołu i absolutnie jeśli chce się je mieć, to trzeba po prostu latać z tymi kartonami, kurtkami i innymi rzeczami. No nie, słuchajcie, <laughs> to już nie jest dla mnie. Jeszcze kilka lat temu miałam taką fantazję seksualną i to robiłam, ale szczerze, po prostu nie mam na to czasu. Nie mam na to czasu, a jak mam już jakiś czas, to wolę go przeznaczyć na to, żeby jednak zadbać o siebie, bo mam problemy z plecami i tak dalej i naprawdę muszę, więc już zdrowo, to już zdroworozsądkowo. Jedyne, na co mam nadzieję, to że przymrozek bardzo nie złożył powojników, bo powojników tutaj mamy naprawdę bardzo dużo. Wszystkie są sadzone na przestrzeni ostatnich 4 lat i <laughs> powinny jeszcze mieć całą masę pąków. I tak naprawdę teraz to byłby chyba taki pierwszy rok, gdzie by dały taki totalny show. Tutaj też z takich roślin, które może troszeczkę wymrozić, to są oleandry. Oleandry u nas zimują w garażu, a dlatego, że tam jest odpowiednia dla nich temperatura. Pamiętajcie, że oleandry beznadziejnie zimują w domu, zazwyczaj zrzucają wtedy wszystkie liście, bo one potrzebują mieć pomieszczenie, ono nie musi być jakieś nawet super jasne, ale to musi być pomieszczenie, w którym jest pomiędzy 2, 3 a 10 stopni w tym sezonie zimowym. Jeśli wstawicie je do domu, to one po prostu Wam zrzucą wszystkie liście i będą bardzo smutne. Natomiast plus jest taki, że takie przymrozki do -8 nie powinny Wam tych oleandrów uszkodzić. Ewentualnie tak jak u nas, ścięły im tylko kwiaty, które miały już zawiązane. Ale to jakby nie ma problemu, a uszczkniemy te kwiaty i będzie całkiem spoko. Tu widzę, że zobaczcie, zmroziło świeże przyrosty na hortensji bukietowej. Zobaczcie. No ale to też nie jest jakiś straszliwy problem. Ona też sobie odrośnie. No ale widać, że przymrozek był. I kilka lat temu, pewnie wiecie, miałam takiego totalnego hopla na <laughs> hortensje ogrodowe. O, tutaj też widać po liściach, że był przymrozek, liście magnolii.
No i w ciągu ostatnich kilku lat <laughs> ja te wszystkie hortensje ogrodowe po prostu sukcesywnie wywalam i zostawiam tylko te, których nie trzeba okrywać i których nie koszą przymrozki majowe i przymrozki kwietniowe, tak jak teraz. I zostawiam tylko te, które kwitną na pędach jednorocznych. U mnie w sumie to są tylko otaksy i kwitną całkiem nieźle. Plus też jest taki, że łatwiej jest kontrolować ich wielkość. O, niestety trafiło też trochę piwonie, zobaczcie. No nie wiem, jak to będzie, bo te kwiaty wyglądają tak, ale powojniki nie wyglądają źle. Zobaczcie, ile mają kwiatów. No to jest po prostu szał. Zatem mam nadzieję, że te przymrozki wszystkie wytępiły mszyce i ćmę bukszpanową, bo co prawda ćmy już nie ma, przynajmniej mam taką nadzieję. <laughs> Jeszcze będę je pryskać przed wyjazdem na majówkę lepinoksem i jeszcze chyba je popryskam mospilenem. O Jezu, jaki wielki komar. <laughs> Ale nie ma już ćmy. Natomiast no, wyglądają bukszpany niektóre, nie wszystkie, ale mniej więcej połowa wygląda no marnie. Marnie, marnie. Będę musiała też je przyciąć. No zobaczymy, może odbiją. No ale cóż, kto by się spodziewał ćmy bukszpanowej pod koniec marca? Na pewno nie ja, niestety. Teraz już będę wiedziała, że zmiany klimatyczne są takie, że no dramat. O, ale popatrzcie na powojniki. Ile one mają pąków. No czad, zobaczymy. Powinno być spoko. O, najbardziej bałam się, zobaczcie, o hosty, bo widziałam u niektórych na Instagramie, że hosty to się po prostu tak zważyły, że no do ścięcia. A u nas te już całkiem ładnie wyglądają. No trochę im dało po liściach, ale może nie będzie dramatu. Na szczęście nawet gdyby im dało po liściach, to wiecie, to 2 tygodnie i one odbiją. Hosty są po prostu nie do zabicia. <laughs> A część też jeszcze nie wyszła z ziemi, więc miejmy nadzieję, że będzie spoko. No bo bez host u nas to byłoby słabiutko w ogrodzie, bo my mamy bardzo cienisty ogród. No i głównie u nas hosty rosną, hosty, paprocie, brunery, miodunki, liliowce, orliki, czyli takie rzeczy, które taki przymrozek może troszeczkę dziabnąć, no ale one, tak jak mówię, odrosną. Gdzieś tam mam, o zobaczcie, właśnie te hortensje nieszczęsne ogrodowe, bo ja co roku kupuję do donic. <laughs> Traktuję je praktycznie jak jednoroczne, ale niektóre wysadzam te, które ponoć mają być bardziej odporne na mrozy. Daję im szansę, ale niestety z mojego doświadczenia, nawet jak się wysadzi w takie miejsce jak tutaj, zaciszne, to niestety nie przeżywają zbyt długo, a już na pewno nie kwitną, więc myślę, że ogrodówki u nas to tylko w tej cieplejszej strefie klimatycznej, czyli południowa i południowo-zachodnia Polska, a tutaj tak jak u nas w Mazowieckiem, to jak jest dobry rok, znaczy dobry, <laughs> taki gdzie jest ciepła zima, no to jeszcze jest spoko, ale tak jak teraz, jak przyszły te przymrozki, no to żadna na pewno nie zakwitnie. Tutaj mam hortensje ogrodowe w donicach, ale to są otaksy, więc im nic to nie zaszkodzi. Jak widzicie, brunery się pięknie trzymają. Widziałam, że u niektórych jest problem z brunerami przy przymrozkach. Ja nigdy czegoś takiego nie miałam. U mnie rosną głównie brunery Seahart i Silverheart. Nie wiem, czy to kwestia odmiany, być może, ale naprawdę przymrozki takie do -5 zupełnie ich nie tykają. Troszeczkę mi zważyło młode liście żurawek, ale też jakoś bez strasznego dramatu. Więc nie jest tak źle. O, widzę, że tam rośnie sobie taki piękny mleczek. No cóż, pójdę go wypielić później. No i zobaczmy tutaj hosty. Tutaj jest bardziej wietrznie, ale też nie wyglądają źle. I tu się wysiały brunery. Zobaczcie, ile bruner się wysiewa. Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta. No po prostu szok. Uwielbiam brunery z tego względu. One się po prostu sieją jak głupie. Tutaj <laughs> wszystkie brunery w tym ogrodzie są z początkowych 5 bruner, które kupiłam chyba 5 lat temu. I po prostu tak się rozmnożyły. Zobaczcie, żuraweczki. No wyglądają ślicznie. Ta wygląda ekstra i ma już kwiaty. Zakwitnie oczywiście wtedy, <laughs> kiedy my będziemy na <laughs> majówce. Po prostu zawsze jak jedziemy na majówkę, to akurat wszystko kwitnie. O, niestety widzę, że tutaj się wysiały, albo ktoś przyniósł konwalię. Będzie trzeba je usunąć, bo wszystko zabiją. A proszę, tutaj też całkiem nieźle wyglądają hosty. Tutaj mamy hortensje, azalie, też wyglądają całkiem nieźle.
Serduszki. No serduszki wyglądają ślicznie. Na szczęście nic im się nie stało. O, zobaczcie, jakie ładniusie. Boże, ładniusie. Brzmi jak <clears throat> Grażyna po 60, bez urazy dla Grażyn po 60. No i zobaczmy. Piwonie. A kurczę, taka byłam szczęśliwa, bo piwonie też sadziłam kilka lat temu i do tej pory nie zakwitły ani razu. No mam nadzieję, że nic im nie będzie, ale tam widzę już, o widzicie? Nie wiem, czy nie będzie problemu. No dobrze, zobaczymy. Podrzucę je nawozem, podleję przed wyjazdem i będę trzymać kciuki, ale znając życie pewnie zakwitną, jak będę na wyjeździe, bo ma być ciepło. Kurczę, no co za masakra. Rododendrony. Chociaż w sumie tu jest jeden. Też serduszka. Widzę, że turzycę zmroziło. To jest w ogóle bardzo ciekawe. Albo może po prostu to nie to, że ją zmroziło, tylko jakiś grzyb, chociaż grzyb w kwietniu? No nie wiem. Może tak być? W sumie było tak ciepło, że już chyba nic mnie nie zaskoczy. O, zobaczcie. Hiacynty już do wywalenia, w sensie do przesadzenia. Ja, słuchajcie, tnę je, wycinam kwiaty, ogławiam je i od razu je wrzucam do gruntu. I nigdy mi się nie zdarzyło, żeby coś się działo. Wiem, że niektórzy je suszą, sadzą dopiero na jesieni. Kiedyś tak robiłam, ale teraz po prostu wsadzam do gruntu i szczerze mówiąc nie widzę, wiecie co, nie widzę różnicy, więc nie wiem, czy jest sens je suszyć. Goździki. Mięta, czyli najgorszy chwast w ogrodzie. Więcej hortensji i jeszcze więcej hortensji. No i tam radosny pierdzielnik, jaśminowiec, którego wykopałyśmy z Gośką i zamierzamy go posadzić przed domem <laughs> na cudownym, nielegalnym parkingu, który nam przed domem wyrósł. Dzisiaj wieczorem jeszcze będę musiała wejść tutaj z opryskiem, ponieważ mamy jakąś plagę po prostu tych najgorszych chwastów i przed wyjazdem chcę się tym zająć. Niestety chciałoby się żyć ekologicznie, ale tutaj akurat rosną takie chwasty, których musimy się pozbyć.
Dlatego, że po prostu jak one nam się rozsieją na cały ogród, to absolutnie zagłuszą wszystko inne, więc zazwyczaj raz albo dwa razy na rok robię oprysk, ale wiecie, delikatny i no już wiadomo, że po oblocie pszczółek i wszelkich innych robali. Poza tym nie rozpylam, wiecie, na trawnik tak, tylko raczej rozpylam tak, żeby jednak nie oberwało absolutnie wszystko tą trucizną. No ale cóż, no tak być musi niestety z niektórymi chwastami, w szczególności tymi, które się sieją w trawniku, nie da się absolutnie walczyć w inny sposób, a tak jak mówię, no wszystko jest fajne w teorii. Ja kiedyś też myślałam, że może być tak, wiecie, super eko i w ogóle bez żadnej chemii. No ale niestety rzeczywistość rewiduje <laughs> troszeczkę poglądy. No i już wiem, że niestety przynajmniej jeden oprysk w roku tutaj na trawniku muszę zrobić, bo inaczej te chwasty się sieją wszędzie i się sieją w takim stopniu, że no, a dla jednej czy dwóch osób to jest po prostu no, nie do ogarnięcia, chyba żebym tutaj siedziała naprawdę 2 dni w tygodniu i robiła. Więc no trudno. Staram się to po prostu robić, wiecie, zdroworozsądkowo. Trawnik pryskam starane, raz właśnie przed sezonem i raz zazwyczaj jakoś latem, ale nie zawsze, bo na przykład w zeszłym roku nie pryskałam w ogóle latem i być może dlatego teraz jest tyle tych chwaściorów, ale <laughs> no cóż, no jakoś trzeba żyć. Więc jeden oprysk, no i będę musiała zrobić oprysk mospilanem, bo co prawda teraz nie zobaczymy, bo jest chłodno, ale to jest kalina, no i ona jest piękna. Ja ją prowadzę, słuchajcie, jako drzewko, tak jak widzicie. A przycinam jej tutaj wszelkie odnogi na dole. No i ona wygląda niesamowicie i rośnie super wysoka, ale <laughs> jednym minusem kaliny głównym jest to, że ona po prostu totalnie przyciąga mszyce. No i niestety trzeba robić oprysk na mszyce na kalinie, bo inaczej wszystko wam migruje na cały ogród. I też niestety ekologiczne metody tutaj nie działają. Już próbowałam octów, mydeł, a jakichś innych rzeczy. No niestety tylko mospilan, więc no cóż, <laughs> człowiek by chciał, ale nie zawsze się uda.
O, tutaj grób kotka i tutaj posadziłam różę Madame Anisette. Zobaczymy, jak będzie się jej rosło. O, a to właśnie jest, zobaczcie, to właśnie jest to, o czym mówiłam. Ja zostawiam gdzieniegdzie wszystkie te etykietki, żeby wiedzieć, co rośnie, a potem mój kochany Tomasz albo nie wiem kto, ale ktoś, nie wiem, jakiś etykietowy skrytożerca po prostu mi te etykietki wszystkie podbiera. I ja potem nie wiem, co jest co. I na przykład nie wiem, co tu rośnie. Tu wiem, jakie róże sadziłam, ale ta róża to jest chyba, kurczę, no nie powiem wam już teraz, to na pewno jest jakaś róża od Davida Austina, no ale muszę sobie zrobić chyba taki zeszyt, taki plan, gdzie po prostu wszelkie nasadzenia będę miała zakreślone. Coś się tu dzieje na tej tawule. No nie, kurczę, no jest już jakiś grzyb. Po prostu człowieka może szlag trafić <laughs> z tą pogodą. No ten rok jakiś pokićkany jest totalnie. Czy w sumie w każdym roku coś jest nie tak, no ale w tym, no to już po prostu człowiek nie jest przygotowany na takie rewelacje w połowie kwietnia. No nic, słuchajcie. <laughs> Myślę, że <laughs> damy radę. Tutaj Hakuro nam ładnie odbiła i przynajmniej to mnie cieszy, bo ona, słuchajcie, z tej perspektywy widać ją z salonu, jak się siedzi na kanapie i ładnie się tutaj bardzo, o właśnie, odbija na tle tej całej ciemniejszej zieleni. Och, ciężko jest mówić nieprzerwanie przez 20 minut. To oczywiście miał być krótki film, a ja jak zwykle się rozgadałam. No więc tak, postaram się jeszcze przed wyjazdem Wam nagrać filmik, jak przycinam tu obrzeża i co jeszcze będę, i filmik o tym, co jest nie tak na tarasie i co jest nie tak na trawniku i generalnie takie rzeczy, które będziemy starali się naprawić w tym roku. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie, bo wiecie, plany planami, a <laughs> rzeczywistość rzeczywistością. No ale tak, taki filmik właśnie zamierzam popełnić i być może on wleci w sobotę. O ile się ze wszystkim wyrobię, bo w sobotę wyjeżdżamy, jedziemy, słuchajcie, <laughs> na prawilną polską majówkę jeździć na snowboardzie na lodowcu, <laughs> bo żeśmy praktycznie nigdzie nie byli w tym sezonie narciarsko-snowboardowym, więc myślę, że <laughs> się nam to po prostu należy.
Patrzyłam dzisiaj przez kamerki i warunki na lodowcu wyglądają niesamowicie, więc mam nadzieję, że trochę odpoczniemy. Dajcie znać, czy byście chcieli jakiś vlog z tego lodowca i czy w ogóle Was taki content interesuje. A ja się oczywiście owinęłam troszeczkę za ciasno szaliczkiem, a i pewnie przykrywam mikrofon, więc spróbuję podrasować ten dźwięk, ale wiecie, różnie być może. <laughs> Dzięki za oglądanie i do... O Jezu, coś paskudnego tu lata. No i do weekendu. <laughs>